Gościem Boxing News Livio Victoriano, witaj.
Witam, witam.
No powiedz, jeden dzień właściwie już cię dzieli od, od walki z Pawłem Brandysem. Jak się czujesz i dlaczego, powiedz, przyjąłeś te, to, tą walkę? Bo w zasadzie naprzeciw Pawła miał stać zupełnie inny przeciwnik, a to pojawił się ktoś tak znaczący dla, myślę, no M M A polskiego, przynajmniej jak twoja osoba.
Jak byłem wczoraj, to, to jest ciekawa historia. Byłem wczoraj, szedłem akurat na trening i zadzwonił do mnie właśnie trener, że jest walka do wzięcia i chciał mnie tak naprawdę poinformować tylko o tym, a ja powiedziałem, że biorę, że z, tym bardziej, że już z Pawłem, nie wiem, menadżer mi mówił, że jakieś półtora miesiąca temu coś, że mieliśmy walczyć, ale jakoś nie doszło do tej walki. No i teraz zobaczyłem, że to ten sam przeciwnik, powiedziałem, że mogę wziąć walkę, tym bardziej, że jestem w gazie, jest ten catchweight, jestem trochę cięższy, on też jest trochę cięższy, bo jestem na lekkim roztrenowaniu, ale cały czas w gazie, nie? Więc zgodziłem się od razu, tym bardziej, że weekend mam wolny, z chęcią powalczę, a tak źle odmawiać walki, przynajmniej ja mam takie zdanie.
Ale powiedz, ta umowna kategoria wagowa, bo tak w zasadzie ważycie bardzo podobnie, to, to akurat tobie odpowiada, to jest twoja, no jak to mówią zawodnicy, naturalna waga?
Nie, nie, nie jestem trochę, moja naturalna waga to jest, w sumie teraz jest osiem osiem dziewięć, to tak, myślę, że w tym momencie jest to moja naturalna waga, no, o, jeszcze tam trzy dni temu miałem te dziewięćdziesiąt dwa trzy kilo, zbiłem trochę, tak czy jakoś sama zeszła tak naprawdę i idealnie wpasowałem się w tą wagę, to sobie już zbiłem te dwa kilo wczoraj, no i już dzisiaj mam wagę idealną. Trafiłem po prostu.
A powiedz, nie lekceważysz swojego przeciwnika, bo tak w zasadzie no, w ostatniej chwili sam to przyznajesz, że zgodziłeś się na ten pojedynek, tak podchodzisz luźno do tego, jakby Paweł cię zupełnie, e, no jakby to, no nie, nie chcę powiedzieć, że się go boisz, bo na pewno jako wojownik bać się nie możesz, ale no nie masz żadnego respektu przed nim?
Znaczy, tylko głupiec nie czuje strachu, tak? Mam do niego szacunek, jest dobrym wojownikiem. Nie lekceważę go ani trochę, bo lekceważenie przeciwnika to jest największa głupota, jaką można, jaką może popełnić fighter w trakcie walki. Jestem, myślę, że jestem całkowicie na jego styl w tym momencie przygotowany i damy jutro bardzo dobrą walkę.
Ja z tego co pamiętam, to Paweł chyba jeszcze porażki w klatce ringu tudzież nie zaznał. E, ty, ty, że tak powiem, miałeś już tą nieprzyjemność, bo to nie jest przyjemność. Myślisz, że będziesz tym pierwszym, który zacznie u niego właśnie, no jakby ten rekord trochę w drugą stronę przekręcać?
No, wąt, dziwne, żeby zaznał porażkę, jak na razie miał tylko jedną walkę zawodową, tak? Ja mam ich pięć już na koncie. To będzie moja szósta walka tak naprawdę. No i no ja innej opcji nie widzę, tak? Po to tu przyjechałem, żeby wygrać tą walkę.
Stójka, parter, jak będzie wyglądała walka? Jak to widzisz w głowie, czujesz w ogóle? Będziesz bardziej próbował, nie wiem, szybko skończyć walkę, czy, czy powoli poczekasz, co on pokaże?
Mm, co wszystko wyjdzie w trakcie walki. Mam swój game plan w głowie, którego w tym momencie nie zdradzę.
No i będę się go trzymał, tak? Jak będziemy bili się w stójce, to będziemy się bili w stójce. Jak zejdzie któryś z nas obali, to powalczymy sobie w parterze.
Mhm. Miałeś przygodę na M M A Attack. Jak wygląda, że tak powiem, twoje, jak wygląda twój stosunek z tą organizacją? Jest szansa, że kibice jeszcze zobaczą cię no, na takiej dużej gali? No bo w zasadzie w Polsce tylko dwie organizacje, można powiedzieć, rozdają karty na rynku.
Czy jest taka szansa? Szansa jest na pewno. Jak ja mam, myślę, że z włodarzami, włodarzami tej organizacji całkiem dobre układy, mamy dobry kontakt. Na następnej gali, czy będę walczył, nie mam pojęcia, szczerze mówiąc, w tym momencie. Na razie muszę odrobić swój rekord. No i teraz po, po tej walce chcę zrobić takie lekkie już naprawdę roztrenowanie i powiedzmy dopiero zacząć e, wchodzić w ten ciąg taki treningowy pod walkę tak w sierpniu. Więc zobaczymy. Wszystko zależy od propozycji. Jeżeli dostanę pro, lepszą propozycję z innej organizacji, to będę walczył w innej organizacji. Jak dostanę gdzieś za granicą, będę walczył za granicą, tak? To w, zobacz, wszystko, no tak jak mówię, wszystko zależy od oferty, jaką ktoś mi złoży i danego momentu.
A powiedz, bo tak, że tak powiem, jesteś trochę <clears throat> innej natury, jeżeli chodzi o twoje rysy, niż, niż przeciętny polski zawodnik. Na pewno kibice będą ciekawi właśnie, że tak powiem, sk- skąd się wziął Livio, bo, bo, e, bo pewnie wiele osób będzie zaskoczonych, że, że tak powiem, że nie rozmawiamy po angielsku.
Możemy też po angielsku porozmawiać, ale tak naprawdę to skąd się wziąłem? No urodziłem się w Opolu, jestem Polakiem, mój ojciec pochodził z Afryki, moja mama jest Polką, więc jestem mulatem. No i no, w sumie jest tak naprawdę więcej osób w sportach walki, którzy są e, ciemnoskórzy, jak na przykład Iz- Izuk Bełgonoch, tak? Czy Mateusz Kalinarczyk z Poznania, więc co, można powiedzieć, że nas jest coraz więcej.
A powiedz, jeżeli chodzi o M M A, dlaczego w ogóle wziąłeś się za ten sport? Bo to jest dość ciężka dyscyplina, jeżeli chodzi o sporty walki. Są takie trochę lżejsze, mi się wydaje, mniej kontuzyjne.
Ale te mniej kontuzyjne dają mniej zabawy. Jak, tak naprawdę jak to się stało? Trenowałem, miałem jakąś przygodę z capoeirą, później na boks się przerzuciłem, później na brazylijskie jiu-jitsu, do brazylijskiego jiu-jitsu zacząłem trenować tajski boks, no i w końcu trafiłem w tym samym klubie, gdzie było brazylijskie jiu-jitsu, powstało M M A i od początku tam trenuję Forza Brava Gold Team Opole. No i jakoś tak poczułem się bardzo dobrze w tym sporcie, wiem, że chcę to robić, to jest moja droga życiowa.
Dobra, nie męczę cię, powodzenia życzę jutro.
Nie dziękuję, do zobaczenia.